Wiecie co, widzowie? Przed chwilą spotkałem taką kobietę, nie? Nie chciałem jej nagrywać, bo mi było jej szkoda. Ona zbierała plastiki, plastikowe butelki, nie? Puszki i jakieś inne badziewia. Nie wiem, co tam miała w tych workach. 4 wory takie miała, na rowerze to wiozła. I segregowała to sobie po prostu. Tylko nie wiem, gdzie ona to sprzedaje. Nie chciałem jej zagadywać ani ten, ale widzicie, że ludzie wszędzie zbierają i oczyszczają środowisko, jak to się mówi. A tu jakieś targowisko. Nie wiem, czy wam to nagrać, ale widzę, że to jakiś Ciucholand i tak dalej. To chyba nic ciekawego. A, Ciucholandia. Nie, nie nagrywam. Do zobaczenia. Widzowie, zobaczcie, jak wygląda takie zwykłe osiedle w Turcji. Z dala od hoteli. Takie parki sobie mają. A tu osiedlowy straganik, proszę Państwa. Wszystko świeże. Nie wiem, czy tu filmować. Papryczki.
Kilo 60 lira ama 30 lira. Można prova yapabilirsin. Kalite.
Jabłuszka, pomarańczki, ogóreczki, banany, oliwki. Zobaczcie, jakie kiełbaski. To nie jest kiełbasa, to jest, nie wiem, jak to się po turecku nazywa, to jest z rodzynkami, z orzechami. O, tu jakie eleganckie. Nawet nie wiem, co to jest, moi drodzy.
4, 10, 20, 30, 40. Tamam, 34, 40 oldu bura, 40, 34. 34.
To jest morwa, suszona morwa.
İyi bayramlar.
Rodzynki różnego kalibru. Wszystko suszone, eleganckie. Tu takie małe migdałki. Super.
Pırasa 30 lira kilo, 1 kilogram. Bir tane.
Tu warzywa, ziemniaczki,
4. Ver 5 lira bahşiş.
brokoli, kapusta, kapusta. Tam zielenina.
Teşekkürler, iyi bayramlar.
Jajka za sztukę 4. 4 lira, 50 groszy. Ziemniaczki, cebula. Dobra, kończę to, moi drodzy. Na razie, do widzenia. A jeszcze wam te chlebki nagram. Zobaczcie, jakie super chleby. O, eleganckie. Aż się jeść chce. Niam, niam.
Merhaba.
Merhaba. How much?
50.
50 lira?
No.
A, 50 lira.
50.
Okay.
English değil mi 50?
Teşekkür.
Bedel abi.
95 76.
Tutaj znowu stoisko z takimi orzeszkami.
Almazlar bizden. Bizden almazlar.
Bizden de alıyor, biz de öyle veriyorlar.
Varsa ver, değiştirir.
Bankaya verdi, alacak banka.
Tak wygląda tureckie osiedle, moi drodzy. Tu budowa. Z lewej strony też budowa. Alanya to duże miasto, ponad 350 tysięcy mieszkańców. Dzisiaj to był taki miks o wszystkim i o niczym.
Mam nadzieję, że wam się to podobało. Jest godzina 15 tutaj w Turcji. U was jest godzinę wcześniej. Idę jeszcze do mojego ziomeczka. Znaczy ziomeczka nie, tylko gostka, który mi wymienia pieniądze. Zobaczymy, ile dzisiaj da. Tak jak wam mówiłem kiedyś. Pasy to tu są co 500 metrów albo nie wiem ile. Trzeba przechodzić na dziko. Dacia, Dacia, Dacia. Tu na. Sak. Zobaczcie, jaki żółtek jedzie. Ale ja nie wiem, ale w Turcji się jakoś ci ludzie cieszą, jak ich nagrywasz. Kiwają do ciebie, śmieją się. Nie wiem, inna kultura chyba.
Tak jak mówiłem, dzisiaj święto jeszcze jest. Wszędzie korki w mieście. A ja lecę po piwko.